W dniu 29 maja 2021 roku odbyły się ćwiczenia Woda 2021 z udziałem Kompanii Gaśniczej Siedlce Wojewódzkiego Odwodu Operacyjnego w miejscowości Góry w gminie Korczew. Pierwszym elementem ćwiczeń był dojazd zastępów z terenu powiatu siedleckiego i powiatów ościennych do punktu koncentracji sił i środków w miejscowości Korczew. W punkcie koncentracji sił i środków nastąpiło zapoznanie uczestników ze scenariuszem ćwiczeń, podział zastępów na plutony oraz przedstawienie zadań przydzielonych poszczególnym zastępom. Zespół inspekcyjny Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej przeprowadził kontrolę gotowości sił i środków Kompanii Gaśniczej Siedlce, po czym nastąpiło złożenie meldunku komendantowi Miejskiemu Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach i tym samym rozpoczęcie praktycznej części ćwiczeń. Zgodnie ze zgłoszeniem otrzymanym ze stanowiska kierowania komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach, siły Kompanii Gaśniczej Siedlce miały udać się do miejscowości Góry, gdzie doszło do zapalenia się łąk torfowych. Z uwagi na wzmożone zagrożenie pożarowe spowodowane wysokimi temperaturami powietrza i brakiem opadów atmosferycznych, pożar szybko się rozwinął i obejmował już obszar około 1 hektara.
Głównymi zadaniami, którym musieli sprostać strażacy, było podanie 5 prądów wody, w tym dwóch z działek wodno-pianowych, a także zapewnienie ciągłości podawania środka gaśniczego o wymaganej wydajności przez okres 30 minut. Zamiar taktyczny przewidywał budowę zaopatrzenia wodnego z oddalonego około 500 metrów od pożaru cieku wodnego. Zaopatrzenie wodne zrealizowano poprzez budowę dwóch niezależnych magistrali. Jednej złożonej z 28 odcinków wężowych W110 ułożonych na przyczepce wężowej, budowanych od zbiornika buforowego do punktu czerpania wody oraz druga magistrala składająca się z 36 odcinków W75 ułożonych po 6 węży między poszczególnymi wozami bojowymi. Punkt czerpania wody został zrealizowany na bazie motopompy P72/2 Victor Pumps S191, zakupionej przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w ramach programu transgranicznego Polska-Białoruś-Ukraina oraz motopompy szlamowej o wydajności 1600 decymetrów sześciennych na minutę marki Honda. W strefie działań gaśniczych wykorzystano dwa zbiorniki wodne na stelażu o pojemności 13 m3, co pozwoliło na budowę bufora wodnego o łącznej pojemności 38 m3, co stanowi w przybliżeniu równowartość dwóch cystern wody. Czas sprawiania magistrali wodnej składających się z 28 odcinków wężowych W110 ułożonych na przyczepce wężowej o łącznej długości 560 metrów wyniósł około 10 minut, co daje prędkość 60 metrów na minutę. Natomiast czas sprawiania magistrali składających się z 36 odcinków W75 ułożonych po 6 węży pomiędzy wozami bojowymi wyniósł około 20 minut, co daje prędkość o połowę mniejszą, to jest 30 metrów na minutę.
Celem zapewnienia ciągłości podawania wody do pożaru system przetłaczania wody uzupełniono przez system dowożenia. W tym celu wykorzystano dodatkową motopompę Tohatsu M16/8 oraz wyznaczone do tego celu zastępy. System dowożenia wody był elementem pozwalającym na uzupełnienie braków środka gaśniczego w początkowej fazie ćwiczeń, to znaczy do czasu osiągnięcia wymaganych parametrów magistrali przetłaczających wodę. Dowożenie realizowane było przez cztery średnie samochody ratowniczo-gaśnicze, co przy sprawnych działaniach pozwoliło na zwiększenie wydajności dostarczanej do pożaru wody o około 300 litrów na minutę. Wykorzystane w strefie działań gaśniczych dwa zbiorniki wodne o pojemności 13 m3 pozwoliły na magazynowanie zarówno wody przetłaczanej przy użyciu magistrali, jak i dowożonej samochodami ratowniczo-gaśniczymi. W celu wyrównania poziomu wody w zbiornikach buforowych wykorzystano motopompę pływającą. Pozwoliło to na zniwelowanie różnic pomiędzy wydajnościami magistrali zasilających i różnym zapotrzebowaniem na wodę do celów gaśniczych na dwóch odcinkach bojowych. Działania prowadzone na froncie pożaru polegały na podaniu trzech skutecznych prądów z prądownic wodnych typu turbojet o wydajności 330 litrów na minutę oraz dwóch prądów z działek wodno-pianowych o wydajności kolejno 2500 i 2000 litrów na minutę. Łączne zapotrzebowanie na wodę do celów gaśniczych wyniosło 5500 litrów na minutę.
Głównym założeniem ćwiczeń było nieprzerwanie podawania wody do pożaru z założoną wydajnością 5500 litrów na minutę przez okres 30 minut. Cel ten udało się zrealizować. W ciągu 30 minut działań gaśniczych do pożaru podano łącznie około 165 tysięcy litrów wody, co stanowi równowartość ponad 9 cystern z wodą. W ćwiczeniach brało udział łącznie 19 zastępów ratowniczo-gaśniczych i 120 strażaków. Po zakończeniu praktycznej części ćwiczeń zastępy udały się do punktu koncentracji sił i środków, gdzie odbyło się podsumowanie warsztatów.